Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Zieloni Koźminek na tą wiosnę cel to utrzymanie, tak?
Tak, utrzymanie, mamy bardzo młody zespół, doszło paru młodych chłopców, doszedł Karol Kiełbik doświadczony, Marcin doszedł, no i chcemy opierać się przede wszystkim na swoich wychowankach. No i tworzyć taką drużynę, tak, poprzez, żeby ten kręgosłup drużyny był taki doświadczony i reszta młodzież ma się uczyć grać i, i budujemy drużynę na przyszłość, no ale teraz, ja, tak jak pan powiedział, musimy się najpierw utrzymać.
Ta zima była dobrze przepracowana przez Was?
Tak, cieszę się z przepracowania, z frekwencji na treningach, bo <laughs> jak przychodziłem do Koźminka, nie miałem takich, powiedzmy, możliwości, a ta zima naprawdę była super przepracowana, super pograne sparingi, także myślę, że to będzie wiosną procentowało wszystko.
Trenerze, pan wierzy w utrzymanie swojej drużyny na tym poziomie, czy to jest takie mission impossible?
Nie, nie, no ja wierzę, ja jestem optymistą i nigdy nie patrzę do tyłu za siebie, tylko patrzę do przodu, także myślę, że spokojnie powinniśmy się utrzymać.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.